Witajcie kochani, dzisiaj zrobimy sobie filmik o bliźniaczych płomieniach. To będzie rozkład ogólny. Jeżeli ktoś się odnajduje w tych bliźniakach, to zapraszam. Bardzo uwielbiam te czytanie, gdyż teraz przechodzimy w taki okres, gdzie dużo osób przechodzi, kochani, transformację nas samych i dużo rzeczy będzie wychodziło na wierzch, na jaw. Więc jeżeli ktoś na przykład ukrywa, zakrywa się pod jakąś maską, nie mówi co czuje, no to wszystko to niedługo, kochani, wyjdzie. Więc zaczynamy. Zobaczymy energię pomiędzy Wami. Wy, kochani, chcecie być kochani. Wy, wy w ogóle, w ogóle wy przechodzicie mega transformację. Tak jakby motyl nabrał pięknych, kolorowych skrzydeł. Jest, po prostu jesteście już w, w komplecie, skompletowani tak z samym sobą, że jesteście i szczęśliwi, i weseli, um, i po prostu coś się tam zadziało w waszym życiu, że po prostu dostaliście skrzydeł. Czy to nowy związek, czy spotkaliście kogoś, czy finanse, um, czy zdrowie odzyskaliście. I wy wyglądacie naprawdę jak piękny, cudowny motyl. Bardzo ważne w sercu jest dla Was rodzina, ale jak? No rodzina to jest dla Was podstawa, a jeżeli ktoś nie ma rodziny, to chciałby stworzyć rodzinę. Wy też, kochani, jesteście na rozdrożu, bo nie wiecie na przykład, czy iść w lewo, czy w prawo. Chodzi mi o to, czy na przykład wrócić do starego związku, czy po prostu iść w nowe. Stoicie na rozdrożu i nie wiecie, co tak naprawdę wybrać. Jeśli chodzi o, um, o głowę bliźniaka <laughs> i o myśli, to tutaj karta pokazuje, że on jeszcze cały czas jest w fazie transformacji. U niego bardzo, albo u niej, przemieńcie sobie, jeszcze trzeba uleczyć to wewnętrzne dziecko, więc tutaj się transformacja jeszcze za, cały czas u niego e, działa i, i będzie cały czas u, uzdrawiana, i więc dajcie tej osobie jeszcze po prostu czasu. Um, co w sercu? No bliźniak, co w sercu? No ma mega pożądanie do Was, mega namiętność, ale on Wam tego nie powie. E, co w działaniu? Na razie, dopóki on nie uleczy siebie i albo ona i swoje wewnętrzne dziecko w sobie, no to niestety jest zawieszenie relacji.
Kochani, lub jeżeli ktoś ma relację, to ja bym powiedziała, jest taki zastój w tej relacji. Tu trzeba jakby się cofnąć do tyłu, przeanalizować wszystko, co było nie tak i wejść w jakby nową w energię z nowym e, jakimś pomysłem, z nowym życiem, ruszyć naprzód z czymś zupełnie nowym. Um, na razie niektórzy z Was mogą też być zablokowani, przyblokowani przez swojego bliźniaka lub Wy zablokowaliście z różnych względów, ale tu jest tak, cały czas myślicie i oni myślą. Pamiętajcie, że jak Wy myślicie o bliźniaku, to bliźniak odczuwa też na poziomie podświadomości te Wasze emocje. Dlatego nigdy bliźniakowi nie robi się krzywdy, bo do Was też to wróci, tak? Jeżeli życzymy coś tam najgorszego dla bliźniaka, to kochani, to wszystko przyjdzie do nas z powrotem. Więc życz, życzmy tak czy inaczej swojemu bliźniakowi dobrze, żeby nawet mu się ułożyło w życiu i tak dalej, bo Wam też będzie się układać, czy z nim, czy z kimś innym. Ta osoba tutaj boi się miłości. Ewidentnie ta osoba tutaj boi się zaangażować, boi się wejść w prawdziwą, trwałą relację. Ona woli tam sobie poflirtować um, w życiu i nie za bardzo um, tutaj chciałaby założyć na razie rodzinę. Nawet jakby chciała, to nie jest niestety gotowa. E, Tutaj cały czas się robi u Was obydwojga transformacja i uczycie się, kochani, na błędach. Jeżeli będzie coś nowego, to będziecie wiedzieć, żeby nie wchodzić w tą relację lub po prostu jak już dawać drugą szansę, to mówiłam już na zupełnie innych zasadach i na innych warunkach. Ta relacja ma Was cieszyć, macie oboje być szczęśliwi, weseli i cieszyć się oboj, oboje, że po prostu jesteście razem. Um, jeżeli nie macie kontaktu, to, to, to bym powiedziała, doczekacie się, bo wy, wy albo ta osoba, przemieńcie sobie, zamroziliście swoje serce. No i góra mówi tak, nie możecie, no bliźniaki e, takie gorące, takie e, namiętne, e, raz na jedno życie w tym wcieleniu e, i ja im nie dam zamrozić tych serc. No i góra tak sfinalizuje to wszystko, że będzie leczone te złamane serce i jeszcze raz kontakt pomiędzy Wami będzie. Um, Tylko dajcie jeszcze chwilę. Ja bym powiedziała od dziś do pół roku. Ja nie umiem tego tak jakby sprecyzować, bo to jest rozkład ogólny. Natomiast coś musi się tutaj wydarzyć, żeby ta osoba po prostu tak jak wy nabrała siły, mocy, odwagi, aby ona mogła do Was znowu przyjść z jakimś konkretem. Ona musi się wzmocnić i ona musi się tak naprawdę tutaj pouzdrawiać po tym, co u Was się zadziało. E, kochani, jeżeli już wyście się, wy, jakbyście się znowu spotkali, to proszę uważać na, na alkohol, na jakieś takie emocje, żeby za bardzo nie, nie, nie popłynąć w tym wszystkim, bo tutaj jest zaraz wieża. Więc ja bym powiedziała, jak się szybko pogodzicie, <laughs> tak możecie się szybko pokłócić. Bo wiecie, że emocje bliźniaczych płomieni są e, adre, jak adre, adrenalina, przepraszam. <laughs> I po prostu tutaj możecie to emocjonalnie i fizycznie później odczuć. Ogo, oboje macie mocne charaktery, oboje tak jakby wiecie, na czym chcecie stać w przyszłości. I tutaj ja bym wolała jednak to, żebyście tą rozmowę przeszli na spokojnie. Tutaj góra mówi, dajcie też sobie przestrzeń i czas. Nawet po tej rozmowie góra prosi, abyście sobie też później poukładali w, w głowie, czy jest szansa być dalej razem, czy jednak iść osobną drogą. Ale ja widzę, że siedemdziesiąt procent bliźniaków, bo ja widzę tutaj w moim układzie, powróci do siebie. Oczywiście będzie ta rozmowa, będziecie mówili sobie, co Was bolało, co Was raniło, co ta osoba zrobiła źle, na przykład coś obiecała i nie spełniła, albo ta osoba Wam powie, jak się niedobrze czuła, bo to, bo to, bo to. To ta, ta rozmowa będzie oczyszczająca. Więc oboje obserwujcie, coś się po tej rozmowie zadzieje i tutaj dokonajcie wyboru. Dobrze czujecie, kochani, że stoicie na rozdrożu, tak? Na rozdrożu stoicie. No albo macie też tutaj małżeństwo, związek, a zakochaliście się w bliźniaku. Nie wiecie, co teraz zrobić. Też tak może być, prawda? Um, I tutaj będzie spotkanie, będzie znowu ta prawdziwa miłość, będzie bardzo ostro seksualnie, <laughs> namiętnie na pewno. E, I tutaj mo- możecie dostać też na przeprosiny jakiś piękny prezent, albo spędzić jakiś czas w fajnych momentach, ja bym powiedziała takich naprawdę romantycznych.
Więc em, obydwoje będziecie mieli refleksję po tym, co się wydarzyło, ale tak miało być. Bo jeżeli by tego nie było, to tak naprawdę żadne z Was by nie przyszło transformacji. A Wy, co mnie słuchacie, wyglądacie przepięknie i tylko Wam pogratulować zmiany. Kochani, wszystkiego dobrego, e, gorącego, e, gorącego półro-, półrocza, <laughs> e, bo na pewno będzie się coś działo w przeciągu pół roku. E, I, e, no i zapraszam do kontaktu. Jakby się coś działo, to oczywiście tutaj mogę też Wam, e, później doradzić, wesprzeć lub po prostu, e, pomóc. Do usłyszenia, kochani. Jasnowidz Anna.